Jo, cześć, siemano, ja jestem Soliku, yy, przez trzy Q oczywiście, yy, i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj znowu odcinek z Among Us, taka seria będzie. No dobrze, jestem crewmate'em. Chyba w kitchen się zrespimy. O, o Jezu, ale speed. Use. Ale czekaj, jak? Co? No tak, najpierw to, potem pomidor, cebula, pomidor, to. Aha. Dobrze. Jeden dobrze, to nie, to źle, źle. Dobra. Ale fajny task. Nie ukrywam. <clears throat> Tutaj nie ma żadnego. Yy, tutaj na energii mam taska. I coś, zablokowałem się. O. Że ale ten speed wkurza. Nie to. Yy, sześć, trzy, siedem. Co? osiem, jeden, osiem, dziewięć, dziewięć. Znowu osiem, jeden, osiem. Dobra, ktoś to już zrobił. Mm, to jest emergency meeting, ale ja muszę na tylu taska, bo go nie zrobiłem. Mm, tutaj on był tu, tak. O Boże, znowu się tutaj wpakowałem. O, dobra. Oj, ktoś padł. I na kogo tutaj będą e, ludzie mówili, że on niby jest. Ciekawe. No, tutaj macie Pipgam. Nie ma takiego gracza. Nie, jest, dobra. Boże, ile pingu ja mam. Mam sześćdziesiąt pingu, a przez chwilę miałem chyba sto pięćdziesiąt. Mhm. Ale dobrze, każdy już chyba... No nie, no oprócz X D nie zrobił. Czy ten, który zreportował ciało. A zginął, to chyba był pomarańczowy. A ja nie widziałam w ogóle w tej grze pomarańczowego. No więc ciekawe.
Ciekawe. No to tak. Na kaczkę w ogóle ktoś głosował, okej. Ja sobie na X D. No dobrze, to teraz trzeba chyba się zrespić tutaj, bo pingwin jest tak tutaj. Mm. To światło zgasili, bo tak było tutaj ciemno przez chwilę. Mm, dobrze, tutaj są dalsze kabelki. Okej, poszło. Teraz trzeba iść tam na górę. Mhm. Jak tam dojść? Tak. Aha. No dobra, to trzeba inaczej jakoś chyba. Mm. No, że to ewidentnie czary. Ewidentnie. No po prostu ewidentnie. Chłop stał przy ciele, chciał uciec, drzwi się zamknęły. Dobra. Mm. Jak was not? Co? Dobra, się w kitchen respie. I teraz spróbuję tam dojść. Dobra, zrobiłem kartę. To się to nie była karta. I tutaj powinien być taki odgłos jakby yy, taki czy coś takiego, żeby czy karta. To nie karta jest. Może dodam to w montażu, może nie, nie wiem. Ej, jak tam dojść? Okej, to patrzę na mapę i idę. Na energii, energii. Co to za jaka nazwa? Pyk, pyk, Pyk. Nie się da przejść, da się. Teraz tu. O, i tutaj jest drabinka. Okej. Chyba będę pamiętał. O, G G? Nie, defend. No kaczka była. No dobra, to widzimy się w następnej grze. No dobrze, to tak. Yy, jesteśmy już na górze, ale się jeszcze nie rozpoczęła. Tutaj potrzeba nam już trzy, dwa, jeden. I jesteśmy... O, ktoś dołączył i od początku. I znowu ktoś dołączył i od początku. No dobrze. No, czekajmy. Przegrał mecz, no okej. Lepiej być niewinnym niż wszystko zepsuć. No dobrze, to taski. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tutaj. To teraz trzeba się przemieścić na dół. Potem tutaj i tutaj. Za tym taski chodził. Co? Co ty tam chodzisz? Nie wiesz. Mm. Ja sobie myślę, jak to tutaj. Ja bym tak mm, podejrzewam. Mm, no podejrzewam tego typa. Mm, ja, ja go strasznie podejrzewam. Okej. Poszły Wojty. I co dalej? Dobra, patrzę na tego chłopa. Głosy na mnie chyba też poszedł, tak. A nie wiem. No, to był przypał. Mhm. Dobra, trzeba tutaj przejść do tego taska. Nic nie chodzi. Aha, Muszę umyć. Działa na zasadzie skanu chyba. Oho, mnie ukręcił czerwony. No dobrze, to widzimy się w nexcie. Okej, już jesteśmy. Y, jeszcze nie rozpoczął tu i podejrzewam, że nie rozpocznie. Dobrze, rozpoczął. No dobra. Okej. Okay. I zrobię ją. Mm, wchodzę tutaj na górę. Tutaj sobie przejdę ku emergency meeting. Tutaj zrobię też taska. zero, pięć, cztery, siedem, osiem. Proszę bardzo, proszę. Grałeś emergency? Nie, nie jestem taki. Tutaj można przejść, nie można, szkoda. Um, a tutaj da się? Jest. Ale fajne. <laughs> I co, chłopie? Chciało się mnie zadźgać. Teraz stąd spierdzielam. Aha, tutaj nie ma wyjścia, tamtędy trzeba. Dobra. No dobrze, to teraz idziemy tutaj. Nie, tutaj nic nie mamy. O, emergency. Pewnie to, żem ja. No, popisz się. O, kotek jakiś. No dobra, to jak mówisz, że kotek, to ci zaufam. Ten film już w takiej grze będę kończył. Bo jeszcze montaż był. No. Wake room. Kotek, wake room, wake room, kotek, wake room, kotek, wake room, kotek. Kotek. Ungami. Wake room. Wake room. O Boże, co tu się dzieje? Wake room. Void. Eee, Smilix. O tak, pewnie.
No. Boże święty, co tu się ode mnie Pawło? Nie wiem. Tutaj trzeba dać temu chłopu z, y, y, kika według mnie, bo to podtrzyma mi się to nie jest dobrze. W sensie to, jest, to nie jest dobra decyzja. Dostał już kika. Dobra, dobra, dobra. No dobra, no co ja czekam? Wreszcie, Boże święty. I kurde padam. No, proszę bardzo. No, nikt nie był zły. No, dobrze, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, walcie łapę w górę. Jeżeli wam się spodo- jeżeli wam się nie spodobał, to i tak walcie łapę w górę. Też by się fajnie zrobiło, jakbyście subę wal- suba walnęli. Więc to by było na tyle. Cześć!